Spiritus Sancti.
Amen.
Idziemy dalej w tę wielką bitwę zgotowaną Kościołowi i ludzkości przez czarną bestię, masonerię. Według słów Matki Bożej dalej słyszymy. Teraz rozumiecie, dlaczego w tych czasach straszliwego i przebiegłego ataku czarnej bestii, to znaczy masonerii, moje niepokalane serce jest waszym schronieniem i pewną drogą prowadzącą do Boga. Myśmy wszyscy są już po tej inicjacji ukrycia się w niepokalanym sercu Matki Bożej. W moim niepokalanym sercu powstaje plan taktyki, który wasza niebieska mama używa w walce, aby pokonać oszustwa czarnej bestii. Stąd też Matka Boża mówi, oto dlaczego formuję wszystkie moje dzieci do zachowania 10 przykazań. Teraz rozumiecie, dlaczego dostaliśmy orędzia o 10 przykazaniach, 10 tablic. To jest podobna droga. Bóg nigdy nie ustaje w ratowaniu świata. Robił to przed Matkę Bożą 5 lat temu. Teraz przez orędzia na czas ostateczny prowadzi taką samą drogę. Teraz Matka Boża mówi, oto dlatego formuję moje dzieci do życia dosłownie Ewangelią, do częstego przystępowania do sakramentów, zwłaszcza do sakramentów pokuty i Komunii Świętej. Przedtem było często, a dziś jak jest? Codziennie Bóg żąda dzieci. Czyli bitwa to jest ostateczna bitwa, więc Bóg szuka tych szaleńców, tacy jak wy, abyście mogli dokonać tego opowiedzenia się po stronie Boga. Posługuje się, mówi Matka Boża, moje małe, poświęcone mi dzieci, wami w dokonaniu wszystkich podstępnych zasadzek zastawionych na was przez czarną bestię. Dzięki wam pragnę ostatecznie udaremnić wielki atak masonerii skierowany dziś przeciwko Kościołowi i przeciwko Chrystusowi i Jego Kościołowi. 89 rok. Dzieci wtedy żył Jan Paweł II. Dla katolików było wszystko, wszystko proste, oczywiste. Bronił Kościoła, trzymał się tradycji Kościoła papież, niezmienności.
To tamte czasy to były dla Kościoła niebem, a Matka Boża mówi, że już diabeł skierował wszystkie siły ataku na Chrystusa i Kościół. To co dzisiaj jest? Ten dziś już skierował biskupów, Bergoglio, kapłanów, wiernych samych na siebie. Dziś to już nie wiemy, kto jest katolikiem, kto chce Kościół ratować, a kto go rozwalnia. Dzieci, świadectwa dwa, żebyście wiedzieli, bitwa jest żywa. W X parafii, w zakonie polskim rozdają komunię w dwóch szeregach. Idą kacki na stojąco, cyk, cyk. Nagle czterech naszych klęka po lewej stronie. Widzi to czcigodny staruszek, zakonnik. Idzie do nich, uklęka i daje komunię na klęcząco. Dzieci, tłum patrzy, ale młode demony w twarzach młodych wikarych już obmyśliły plan. Już staruszek komunii nie rozdziela, ma zawsze dyżur w konfesjonale. Jak ujrzeli, co on zrobił i jak zatrzymała się cała kolejka, nikt nie podchodzi, wszyscy patrzą, a on na kolanach rozdaje komunię świętą. Dzieci, nie jest to szaleńcza bitwa? Skąd oni się biorą? Baby o was! Jest X parafia w Polsce, tam są nasi ludzie. Przy ołtarzu proboszcz dopuścił baby, dominuje siostra zakonna, prowadzą scholę niedaleko balustrady, czyli Komunii Świętej do rozdawania wam. Dzieci, oto po pewnym czasie siostra idzie do proboszcza i w imieniu parafian mówi, że wikary nie może rozdawać komunii przy balustradzie, bo to im babom przeszkadza w śpiewie przy ołtarzu. Proboszcz co robi? Zakazuje wikaremu rozdawania komunii świętej przy balaskach, bo on ma władzę. I go wygania na kościół na stojąco. Dopuścił parę bab do ołtarza i im przeszkadza komunia przy balaskach. Jedna ubrana w habit, a resztę rozgrzane, bo nie zaistniały w małżeństwie, społeczeństwie, więc chcą zaistnieć i się kręcić przy ołtarzu, no i nagrzewać genitalia proboszczowi, żeby on później nocami nie spał. Tego mechanizmu nie znacie, kobiety? Czy się nie chcecie przypodobać chłopom? Chłopy, czy wy mnie rozumiecie, co ja gadam? Wszystkie tu kiwnęły, bo baby żona nie kiwnęła, nie, one nie wiedzą, że kuszą.
Dziwne jest, nie? My doświadczamy pokusy, a one mówią, że nie kuszą. I taka gazela goni przy ołtarzu. No choćby był tu tygrys i Jan Wianek też nie wytrzymał. Tej usunęły komunię na kolanach, bo to siostrze zakonnej przeszkadza. Delegacja do proboszcza, no i proboszcz co robi? Idzie na rękę ludowi. Więc te słowa Matki Bożej są nieprawdopodobne, wtedy delikatne. Dzięki wam pragnę ostatecznie udaremnić wielki atak masonerii skierowany dziś przeciwko Chrystusowi i Kościołowi. Matka Boża, to było 40 lat, a teraz widzisz, co się dzieje? No weźże nam pomóc uratować ten Kościół. Dziś już swoi leją Kościół, dziś już w purpurach rozbajają Kościół, dzieci, dziś już nie ma żadnych hamulców. Dziś stało się to, co powiedział Pan Jezus w orędziach, kiedy pokazywał to, co robią z Nim wszyscy szafarze przy ołtarzu. Jakie to jest podłe ze strony kapłanów, że pozwalają na takie działanie. Dzieci, jaki musi być perfidny mąż, który swoją żonę na ulicy daje każdemu chłopu. Te dziś to robią kapłani z Panem Jezusem i z Kościołem. Wszystkim mówią, gwałcicie, bo jesteście posłuszni biskupowi. Jesteście posłuszni księdzowi, bo on ma władzę. Niech z ziemi polskiej znikną wszyscy bezcześciciele Najświętszej Ofiary i ci, którzy nierozumnie przyczyniają się do ich upadku. Panie, otwórz czeluści piekła i niech siara ich pochłonie. A wy się przebudźcie, tak zwani polscy katolicy, z letargu. Oddajecie Jezusa przez swoje zachowanie w Kościele na gwałt każdej osobie, która ma pragnienie. Dzicz ogarnęła dziś przestrzeń Kościoła. Idzie ci ostatnia bestia. Bestia podobna do baranka paschalnego. Ta małpa zajmie się bezpośrednio Jezusem. Powołani do kultu Boga, szacunku Jezusa, dzieci wyżynają równo umiłowani synowie, powołani przez łaskę daru kapłaństwa.
Matka Boża w tym orędziu tak mówi. Najmilsi synowie, wspomnijcie dziś moje drugie objawienie, które miało miejsce w biednej Cova da Iria w Fatimie 13 czerwca 1917 roku. Wtedy powiedziałam wam już to, co obecnie przeżywacie. Ogłosiłam wam wielką walkę pomiędzy mną, niewiastą obleczoną w słońce, a ogromnym czerwonym smokiem, który doprowadzi ludzkość do życia bez Boga. Dzieci, jak to możebne, że stróże Kościoła, mający władzę biskupią, kapłańską, robią wszystko i tak was prowadzą, żebyście wy żyli bez Boga. Przecież mamy orędzie, gdzie Bóg mówi do swojego ukochanego Kościoła. Przyjdź, moja oblubienico, i pokaż mi, co ta bestia baranek, bestia podobna do baranka, co ona ci zrobiła. Dzieci, to już nie oni, my. Co my zrobiliśmy Najświętszej oblubienicy, świętemu Kościołowi katolickiemu. Wy, tak zwani katolicy, staliście się dzisiaj urzędowymi protestantami. To, co wam proponują, protestantyzm w nieskończonej formie. Zjudaizowali was. To już nie jest katolicyzm. Delikatnie mówiąc, namiastka katolicyzmu, bo wieże zostały jeszcze tabernakula tu i ówdzie, no i jakieś stoły podobne do ołtarza. No i tu ówdzie palo się dzieci jakieś dwie lampki oliwne takie do podgrzewania żarcia. Jak wiecie, to w restauracjach jest. Kwiatuszek, jeśli jest, to taki mały, a jak krzyżyk, to trzeba lupą szukać, gdzie on jest, a najlepiej czystka, pustka. Dziś już wiem, co znaczą dominikańskie białe kościoły, bo jak nas pokazywano, Dominikanie zachowali styl, puste ściany, puste prezbiteria, wszystko wyrżnięte. Wiecie czemu puste? Bo tam nie ma Boga.
To, co wam zaproponowano w sakrum, białe ściany, to jest trupiarnia. Tam się schodzą trupy na modlitwę i ponoć jakieś trupy ubrane w jakieś szmateczki operetkowe mówią wam, że oni mają klucz do Boga. Że to są trupy. I w każdym geście do was skierowanym brzmią słowa: po coście tu przyszli? My chcemy mieć święty spokój. Oczywiście, na konto prześlijcie na utrzymanie parafii. Bata. Przepowiedziałam również podstępne i mroczne działanie masonerii, która odwleka was od zachowania prawa Bożego i czyni przez to ofiarami grzechów i nałogów. Teraz rozumiecie, dlaczego objawienia w Fatimie tak zaatakowała masoneria. Wszystkie gazety liberalne. Bo diabeł wie, co ta niewiasta, Matka Boga tam przekazała. Jako mama chciałam was przed tym wszystkim ostrzec, przed wielkim niebezpieczeństwem zagrażającym dziś Kościołowi z powodu licznych diabelskich ataków usiłujących go zniszczyć. Nie posłuchano Matki Bożej z Fatimy. Nie wykonano, moi drodzy, jej woli, więc mamy przez te 100 lat wojny, komunizm, szalejący liberalizm, a u nas od października rozpoczęło się to, czego jeszcze polska ziemia nie znała. W tym celu na pomoc czarnej bestii, mówi Matka Boża, czyli masonerii, która wyszła z morza, bo pantera wyszła z morza, z głębin, wychodzi z ziemi, moi drodzy, bestia o dwóch rogach, podobnych do rogów baranka.
Taką czopkę o dwóch rogach nosili faryzeusze, arcykapłani. Później to dziedzictwo z tymi dwoma rogami dzieci przejął Kościół Święty. To nakrycie włożono na głowę biskupów. Od dzisiaj, kiedy usłyszycie, że zebrała się komisja plenarna episkopatu, tłumaczycie sobie jak? Kolejne spotkanie bestii podobnej do baranka. 248. konferencja bestii podobnej do baranka. Zmiany liturgiczne, wzmocnienie pozycji kobiet, dysputowali nad przemianami w liturgii i rozpłakiwali się nad zmianą kanonu prawa pastora Bergoglio, gdzie zamienił tylko jeden wyraz: mężczyźni na świeccy. No i hura baby do kupki i do ołtarza się pchajcie. Wystąpcie kobiety z postulatem do biskupów, aby tabernakulum było większe, żebyście tam się mogły już położyć w środku. Jak to nie posłuchają? Nie będzie, wtedy się zaczyna msza święta, a twój będzie mówił: Kryśka z wami, a wy co powiecie? My z Kryśką. Powtarzamy to, baby, żebyście wy, bo ja zmieniam liturgię. Będą w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego i wedle woli Kryśki. Kryśka z wami. A wy co mówicie? 3, 4. I my, Kryśka z tobą. Dzieci, nie widzicie tego? Jak mi udowodnicie, że ja spadłem z kosmosu, to ja się uspokoję. W tym celu na pomoc czarnej bestii, która wyszła z morza, wychodzi z ziemi bestia o dwóch rogach, podobnych do rogów baranka. Dzieci, co dalej, to wam już powie po powrocie z Guadalupe, a teraz mówię amen. Nie jeszcze wam we wtorek powiem.